Witam dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące jedenastego. Wiosenny, śliczny dzień. Aktualna sytuacja w hodowli to wyprowadzony pierwszy lęk, który dokonuje już pierwszych oblotów wokół gołębnika. Tutaj na fotce jeden z przedstawicieli linii dalekodystansowej, gołąbki wywodzące się od braci Bruggeman, które, którzy lotują na najdalszym dystansie w Holandii, tysiąc dwieście pięćdziesiąt kilometrów z Barcelony. Jest to czysta linia Aardeny. Gołębie, które osiągają kapitalne wyniki na tych długich dystansach. Ten gołąbek już robi pierwsze obloty dookoła gołębnika. Jeszcze komplet lotek. trzynaście czterdzieści dwa. Zobaczymy na jesieni, czy zachowa się tutaj. Ta grupa gołąbków liczy około pięćdziesiąt pięć młódków, których <clears throat> zadaniem jest uczestnictwo w locie z Lier <clears throat> z Holandii. I dystans do Bogatyni wynosi niecałe sześćset kilometrów. Lot ten, lot ten organizowany wspólnie ze stacją testującą młódki Podlesii, jak również klubem lotów dalekodystansowych. Opieka weterynaryjna do wody podaje tak zwany zakwaszacz firmy Agamat o nazwie Basic Sol. To jest ocet jabłkowy z miodem. Dodaje również florę bakteryjną o nazwie Protexin. Jest to preparat przeznaczony do zasiedlania naturalną florą bakteryjną i od czasu do czasu podaje Vitomun. To jest, zawiera zestaw wszystkich witamin, również firmy Agamat. Podawanie tych środków jest niezbędne w celu utrzymania prawidłowej zdrowotności gołębi młodych. Obloty już wykonują rano, następnie są karmione, po czym po południu drugi oblot i również karmienie. Utrzymanie tego reżimu oblot karmienie jest niezbędne do prawidłowego kształtowania formy. Lot z Lier sześćset pięćdziesiąt kilometrów jest lotem prestiżowym, ponieważ Wyhodowanie szczepu gołębi dalekodystansowych wymaga ostrej selekcji na bazie dwóch, trzech lotów z czterystu kilometrów i minimum jednego lotu z ponad sześciuset kilometrów. Dodam, że z górą od sześciu lat organizuję loty z Suwałk. To jest dystans do Bogatyni sześćset pięćdziesiąt kilometrów. I już muszę powiedzieć, że wykrystalizowała się grupa gołębi, które dziedziczą te własności. Zabazowałem na gołębiach Fulgoni Peiren, polska nazwa właściwa wyżymacze. Te gołębie również w tym roku, już jako dorosłe, będą uczestniczyć w dwóch prestiżowych lotach. jedenastego czerwca z Hawru, to jest tysiąc siedemdziesiąt kilometrów do Bogatyni, i dwudziestego drugiego lipca z Londynu, również dystans ponad tysiąc kilometrów. Te loty są priorytetowe w ramach klubu lotów dalekodystansowych. Cykl przygotowania wdowców do sezonu obejmował wyprowadzenie pierwszego lęgu. Następnie na dziesięciodniowych jajach drugiego lęgu zostały rozdzielone. W tym roku będę lotował czystą metodą wdowieństwa, a więc samiczki zawsze będą oczekiwać na partnerów w gniazdach. Stan wdowców to jest dwadzieścia jeden sztuk. Większość wyżymaczy z zastrzykiem świeżej krwi Aarden poprzez Kordę Heide braci Bruggemann oraz Flor Vervoort, który to